Cześć wszystkim! Witam w trzecim odcinku programu Zrób to sam z Jackiem. Jestem już z wami 3 tygodnie, dokładnie za tydzień mamy niedzielę wielkanocną, a zatem myślę, że to najwyższy czas, aby poczynić w domu jakiekolwiek przygotowanie i przystroić trochę środowisko, w którym żyjemy. Jak wiecie, drodzy widzowie, Wielkanoc wiąże się z różnego rodzaju tradycjami. Mamy śmigusa dyngusa, mamy malowanie jajek, tak zwanych pisanek, stroimy koszyczki, aby pójść z nimi do kościoła na święconkę. Mamy pieką różnego rodzaju słodkości kolorowe, wielobarwne oraz, co ważne, stroimy domy. I dzisiaj wykonamy ozdobę, która będzie mogła cieszyć oko każdego z domowników. Dzisiaj przygotujemy zajączka wielkanocnego i zrobimy go sami, bądź z pomocą naszych rodziców. A zatem zabawę czas zacząć! Do przygotowania naszego kicajca potrzebujemy następujących rzeczy. Linijkę i ołówek, długopis bądź pisak. Różnego rodzaju włóczki, tasiemki, wszystko to, co tylko znajdziemy w naszych szafach. Watę, groch, ryż lub cokolwiek innego, czym wypchamy nasze zajączki wielkanocne. Kolorowy filc lub kawałki różnego rodzaju materiałów, które znajdziecie w swoich domach. Pistolet z klejem na gorąco bądź igłę i nitkę, którymi będziemy łączyć poszczególne elementy zajączka. Różnego rodzaju ozdoby, którymi przystroimy nasze postaci. Kochani, przejdźmy do pierwszego kroku, czyli przygotowania poszczególnych elementów materiału bądź filc. Potrzebny będzie do tego nam kawałek materiału, filc, zależy co macie pod ręką, ołówek oraz linijka. Odmierzamy sobie teraz krawędzie trójkąta równobocznego o długości 10 cm. I tak, wymierzamy sobie pierwszą długość boku. Dokładnie w połowie tutaj długości boku, czyli w 5 cm. Będziemy rysować wysokość. I teraz od kąta jednego z podstawy rysujemy linię długości 10 cm. Super. Tutaj dokładnie odtąd rysujemy również linię, żeby zaoszczędzić jak najwięcej materiału.
To, co tutaj narysowaliśmy, będzie tworzyło tułów naszego zajączka. Jeżeli to jest zajączek, musi mieć oczywiście 4 łapki. Do tego, aby wyciąć z materiału 4 łapki, potrzebujemy 4 równych kółek. O! Możemy wykorzystać do tego chociażby szklaneczkę. W ten sposób mamy już na naszym kawałku materiału bądź filcu przygotowany tułów oraz wszystkie 4 łapki naszego zajączka. Czego jeszcze potrzebuje zajączek? Może uszu? A zatem przejdźmy do dzieła. Aby narysować uszy, wyznaczmy sobie dwa paski szerokości 2,5 cm. Czy mamy tutaj? Po prostu proste, proste paseczki. Pamiętajcie, że te uszy nie muszą być idealnie równe. I voilà! W ten sposób rozrysowaliśmy na naszym kawałku materiału formatu A4 poszczególne elementy naszej postaci, te główne oczywiście, tak zwany basic. Mamy tutaj 4 trójkąty równoboczne o boku 10 cm, z których stworzymy tułów oraz podstawę naszego zajączka. U góry mamy 4 koła o promieniu 3 cm, które posłużą nam do wykonania łapek. No i tutaj w lewym dolnym rogu, waszym prawym, mamy dwoje uszu zająca, których wysokość mierzy łącznie tutaj ze szpicem 8 cm długości. Przechodzimy do wycinania. Teraz musimy zaplanować sobie, jak rozmieszczona będzie buzia naszego zajączka, czyli oczy, nos i te słodkie pucie. Potrzebna nam jest do tego linijka, ołówek i jeden z trójkątów, który wycięliśmy z naszego kawałka materiału. <clears throat> Jak widzimy, wysokość trójkąta równobocznego, nie będę podawał wam wzoru, jest nieco mniejsza niż długość jego boku i mniej więcej w połowie, tutaj ja mam, będzie u was też coś niecałe 9 cm, czyli jakieś 4,5 cm tutaj robimy sobie kropeczkę. Tutaj będzie nasz nosek. Jeżeli chodzi o zrobienie tych puci, które mamy, to tak jak widzimy, myślę, że tak samo i u was, jak i u mnie będą nam potrzebne dwa kółka o średnicy 3 cm. Bierzemy materiał, czy też filc w innym kolorze, który będzie ładnie nam kontrastował z kolorem całego zajączka. Potrzebujemy dwóch kółeczek o średnicy 3 cm, a zatem dwa kółeczka, czyli 3 razy 2 równa się 6 cm. Tutaj mamy naszą granicę. Tutaj ładnie. One są ustawione, będą obok siebie jedno kółeczko i drugie kółeczko, czyli wysokość tej naszej figury również musi mieć, znaczy musi mieć 3 cm maksymalnie. Czyli gdzieś dotąd. I rysujemy teraz prostą linię. Mogłem użyć cyrkla, aczkolwiek akurat nie mam, dlatego poradzimy sobie w ten sposób. I teraz ładnie od środeczków boków rysujemy sobie mniej więcej do środeczka. Oj. Do środeczka. Do środeczka. Kiedy wytniemy pucie naszemu zajączkowi, możemy je teraz sobie ładnie przymierzyć. O, tutaj będą wyglądały przepięknie. Na samym środku znajdował będzie się nosek, który wykonamy z... Ja użyję do tego różowego pomponika. Potrzebujemy jeszcze pary oczu oraz ząbków. Ja mam takie oto naklejki, które wykorzystam do przyklejenia i umiejscowienia ich właśnie w tym tutaj. Jest to na pewno o wiele prostszy sposób. A do zrobienia ząbków użyjemy tasiemki, która posłuży nam za ząbki. I w tym sposobem mamy gotowy pyszczek naszego wielkanocnego zajączka. Przygotowaliśmy już pyszczek naszego zajączka. Czas zająć się kolejnymi elementami, które wycięliśmy z naszego głównego szablonu, czyli uszkami. Aby nasze uszy prezentowały się w miarę realistycznie, muszą mieć w środku wypełnienie i stwierdziłem, że najlepszym do tego będzie ten sam kolor, z którego robiliśmy baczki. A zatem przejdźmy do wycięcia poszczególnych elementów. Rysujemy sobie linię owalną, taką łezkę.
Świetnie. Którą następnie wycinamy. Super. Aby wyciąć drugą podobną, wystarczy przyłożyć to do materiału. Jak widzicie, nasz zajączek posiada obecnie wyłącznie głowę i uszy. Zatem musimy przejść do stworzenia mu oczywiście łapek, do których stworzenia użyjemy kółek, które wcześniej powycinaliśmy oraz z tak zwanych skoków u zająca, czyli tych tylnych łap, które zaraz pokażę Państwu, jak wykonamy. Kochani, pierwsze dwa kółka wycinamy tak, że ta linia ma długość dokładnie promienia koła, a kolejne dwa muszą być troszeczkę krótsze. Może to być tak 2/3, że tak powiem, tej długości. W ten sposób powstały nam dwa koła wycięte w ten sposób i dwa wycięte w ten sposób. Przejdźmy do ozdobienia łapek, które wykonujemy. A zatem pamiętajmy oczywiście o tym, że będziemy zszywać bądź też sklejać ze sobą ten tutaj fragmencik koła. A zatem musimy wyciąć z tego materiału, z którego robiliśmy środek uszu oraz pucie naszego zajączka, troszeczkę mniejsze koła. Znaczy koła, nie muszą to być koła, owale. Mniej więcej o takiej wielkości. A zatem przejdźmy do wycinania. W ten sposób powstały nam wewnętrzne części naszej łapki, które będziemy przyklejać bądź przyszywać dokładnie tutaj. Pamiętajcie, uwaga, jeżeli zostaną Wam takie skraweczki, nie wyrzucajcie ich. Z nich wykonamy chociażby pazurki naszego zajączka, aby wyglądał on jeszcze bardziej uroczo niż bez nich. Jak widać, z tych naszych ścinków zrobiliśmy pazurki na łapki dla naszego zajączka. Ale co ważne i o czym mówiłem wcześniej, potrzebowaliśmy sznureczka. Nasze dolne łapki, tak zwane skoki zająca, będą przymocowane do tułowia sznureczkiem. To, jaką długość sznureczka sobie wybierzemy, jak długa ma być łapka zająca, zależy wyłącznie od nas. Przejdźmy do przycięcia łapek i w następnym ujęciu przejdziemy do klejenia czy też zszywania wszystkich elementów naszej układanki. Na pewno się już stęskniliście za moim widokiem.
Gdyż cały czas prezentowałem, co robię. Teraz przejdziemy do łączenia wszystkich tutaj elementów, które znajdują się na stole. I stworzymy naprawdę wspaniałą dekorację świąteczną. Ci, którzy nie używają filcu, a z materiałów, muszą wypchać tą maskotkę koniecznie jakimś watą, skrawkami materiałów, które poodcinaliście. Ja też oczywiście wypcham środek tutaj, wkładając watę, żeby konstrukcja była bardziej stabilna. Moi drodzy, mam już przygotowany tułów naszego zajączka, zatem przejdziemy do ozdabiania naszej tutaj wspaniałej konstrukcji. Zaczniemy może od dorobienia mu uszu z elementów, które tutaj mamy, więc pokażę Wam, jak je skleić bądź też zszyć ze sobą. Nasze ucho, jak widzimy, składa się z dwóch elementów, części wewnętrznej i zewnętrznej. Aby wykonać prawidłowo ucho naszego zająca, musimy tutaj zszyć bądź też skleić klejem na gorąco podstawę ucha zająca. Ściskamy mocno tak, żeby klej tutaj chwycił nam obie części materiału. Kiedy klej nam złączy tutaj te dwie części ucha, możemy przejść do umiejscowienia środkowej części, którą ja akurat będę przyklejał, a Państwo mogą przyszyć. I kochani, mamy w ten sposób powstały nam dwoje uszu naszego zajączka. Następnie przechodzimy do zrobienia dolnych łapek zająca, do których potrzebujemy kawałka sznureczka oraz właśnie przygotowanych dwóch łapek, tych, które mają mniejszy niż promień koła tutaj wycięty kawałek. Zszywamy ze sobą te dwa elementy, w sensie dwa krańce, lub też sklejamy klejem na gorąco. Teraz musimy umieścić sznureczek, który wycięliśmy wcześniej, i przykleić go bądź przyszyć w wewnętrznej części tutaj naszej dolnej łapki. I na to przyklejamy teraz górną część, w sensie tak zwaną poduszeczkę łapki, czyli skoka zająca. Kiedy przykleimy, czy też zszyjemy ze sobą już sznureczek oraz poduszkę dolnej łapki zajączka, przejdźmy do przyklejania pazurków. I tak, kochani, prezentuje się nasza dolna łapka zajączka.
wielkanocnego. Jeżeli chodzi o łapki górne, robimy je dokładnie tak samo, czyli sklejamy ze sobą te elementy, aczkolwiek nie dodajemy tutaj sznureczka. No chyba że chcecie mieć też łapki na sznurkach. To zależy od Was. Kochani, zatem przechodzimy do tworzenia buzi naszego wspaniałego zajączka wielkanocnego. Moi drodzy, jak widzimy, nasz zajączek ma już gotowy pyszczek. Teraz trzeba mu tylko umocować łapki, które wcześniej zrobiliśmy i mniej więcej będziemy mocować je tutaj. Jedną i drugą. Oczywiście możemy użyć do tego celu kleju lub też przyszyć te łapki igłą i nitką. Jak widzicie, dolne łapki naszego zajączka są już gotowe. Wystarczy teraz nam umocować górne. Moi drodzy, możemy uznać, że nasz zajączek wielkanocny jest już gotowy. Aczkolwiek myślę, że warto dodać mu kilku dodatków, które sprawią, że będzie on naszym indywidualnym projektem. Możemy dorobić mu marchewkę, pisankę, koszyk. To, co zrobicie, zależy wyłącznie od Was. Moi drodzy, jak widzicie, mój zajączek jest już gotowy. Dodałem mu wąsiki. Myślę, że Wasze zajączki, które wykonacie do ozdobienia Waszych domów na zbliżające się święta wielkanocne, będą cudowne i wniosą troszeczkę radości w ten czas spędzania świąt w gronie najbliższych. Ja z mojej strony chciałem życzyć wszystkim Państwu, zarówno tym dużym, jak i tym małym, przede wszystkim zdrowia z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy, a także spędzenia chwil radości w gronie najbliższej rodziny.
Święta w tym roku będą troszeczkę inne, nie będą takie jak zawsze, a zatem skupmy się jeszcze bardziej na właśnie tych najbliższych osobach z naszego otoczenia, na mamie, tacie, babci, dziadku, siostrze, bracie, którzy z nami mieszkają, bo to oni są najważniejszymi osobami w naszym życiu. Także pamiętajcie, jeszcze raz, zdrowych i wesołych świąt wielkanocnych. Chciałem Wam bardzo podziękować za to, że pojawiły się w wiadomościach prywatnych do mnie oraz w jednym komentarzu na Facebooku prace wykonane przez Was. Chodzi mi tutaj konkretnie o pacynkę. I mam nadzieję, że zrobicie również zajączki wielkanocne. Aczkolwiek prosiłbym Was wszystkich o wysyłanie zdjęć po prostu w komentarzach pod linkiem na Facebooku. Do zobaczenia.